Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu mangowym na moim kanale. Jak możecie zauważyć, tym razem nie mamy do czynienia z zbyt wieloma paczuszkami, jednakże jest tu sporo mang w nich niezawartych, do czego przejdziemy później. Jednakże na samym wstępie chciałbym Was poprosić o to, że jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zasubskrybujcie go, bo wiele osób ogląda, a nie subskrybuje, a tych materiałów będzie na pewno coraz więcej, więc zachęcam do zostawienia subskrypcji, żeby być na bieżąco. I przejdziemy do tej paczuszki. Jednej z dwóch i od razu odpieczętujemy, a za tym kryje się pewna informacja, dlatego też chcę sięgnąć przede wszystkim po nią na samym starcie, ponieważ jak możecie zauważyć, jest tutaj jedna seria, która jest ta sama. Tu mamy 6 tomików tego samego po prostu. I ta paczka, która tutaj się znajduje, w ogóle bardzo fajna, fajna tasiemka świąteczna od Kotori i jej sklepu Manga Store, jak dobrze pamiętam. I jest tutaj po prostu kolejny tomik tej serii. A jaka to jest seria, to już Wam pokazuję, jeżeli jeszcze nie odgadliście po prostu po samym wyglądzie brzegów. To nie jest raczej dość trudne ze względu na to, że jednak Kotori nie ma tak dużo swoich tytułów. Nie będziemy się tutaj oszukiwać, a tym bardziej jakiejś twardej oprawie. I tutaj co się znajduje, to jest, uwaga, uwaga, reklama, przeraziłem się. Reklama się znajduje, ale jest tutaj po prostu kolejny tom, już siódmy tom. Od razu paczuszkę odrzucamy do tyłu. Znajduje się tutaj siódmy tomik Miecza Nieśmiertelnego. Już odpakuję, żeby było po prostu na wszystko razem. Folia bąbelkowa. Superaśno. Mamy tutaj również dwie reklamy. Krew na szlaku. Bardzo ubolewam. Chociaż może nie jakoś bardzo, ale troszeczkę ubolewam, że zostali przy tej nazwie polskiej tytułu. Dobrze mówiłem, że Manga Store, dobrze. Jest to po prostu reklama tytułu, który będę na pewno zbierać, o którym jak śledzicie Manga News, to wiecie na pewno. Mamy tu również Nanę. Reklamę Nany i coś, czego się nie spodziewałem, mam kalendarzyk z Nany. Fajnie, ale to chyba ze względu na to, że podczas świąt możliwe, że coś takiego rozdawali. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, także tutaj nie wnikam. No jest miecz nieśmiertelnego, który dodatku nie ma. Czemu miecz nieśmiertelnego żadnych dodatków nie ma? Możecie dać w komentarzu, bo nie wiem za bardzo. I no, zaczynając od pierwszego tomu. Mamy pierwszy tomik Miecza Nieśmiertelnego. Coś tak słabo tą ostrość łapie.
Jest to seria, do której zostałem w zasadzie przekonany ostatecznie i udało mi się dorwać po prostu używane w bardzo dobrej cenie, dlatego też po to sięgnąłem ostatecznie. No jest to długa seria, bo z tego co kojarzę chyba ma w Polsce będzie miała ponad 10 tomów. Także no tutaj już jesteśmy dość daleko. Szczerze powiedziawszy nie pamiętam, ile dokładnie ma tomów, dlatego też nie będę wam tutaj mówić. Ewentualnie jak ktoś czyta i się interesuje, to może dać znać w komentarzu. Będę bardzo wdzięczny. I po prostu zakupiłem sobie 6 tomików. Nie będę ukrywać od razu, to jest wydanie 2 w 1 w twardej oprawie, także jest to sporo. I od razu już przeczytałem. Jestem no, praktycznie na bieżąco z polskim wydaniem tego siódmego, siłą rzeczy, że go jeszcze nie odpakowałem, to nie czytałem. Jednakże jeżeli chodzi o te 6 tomów, czyli 2 w 1, no, ostatecznie 12 tomików, no to już jestem po lekturze i szczerze powiedziawszy jestem w stanie polecić. Bo jak już, jeżeli śledzicie kanał na bieżąco, to zdajcie sobie sprawę, że już miałem pierwszy tom Miecza Nieśmiertelnego i on, szczerze powiedziawszy, mnie jakoś strasznie mocno do siebie nie przekonał. Uważam, że jest to dobry tytuł, jednakże bez jakiegoś większego szału, po prostu okej było. Znaczy, dobre, okej, to jest mniej niż dobre. Podobało mi się jednakże nie na tyle, kurde, no to jest jednak twarde wydanie, zbierać to na bieżąco, to mamy 75 zł, to jest sporo, sporo kasy. Mimo że co 3 miesiące, no to jak jest parę takich tytułów, parę tych mang, no to jednak wychodzi sporo, sporo tej mamony. Jednakże trafiła się dobra oferta, to kupiłem sobie 6 tomików w twardej oprawie. Jak tym razem z tą ostrością? Chyba jest dużo lepiej, jest dużo lepiej. Jeszcze mogę jeszcze spróbować wyostrzyć, jest git. Kreska w tym tytule nie jest jakaś rewelacyjna. Ma swój dość specyficzny charakter. Chociaż mi się ona po czasie podoba. Na początku też miałem w tym pierwszym tomie tak, że może nie do końca jest coś to dla mnie, jednakże później się do niej przekonałem. I muszę przyznać, że dalej wydarzenia, które się dzieją po tym pierwszym tomie, ta seria troszeczkę odbiega od tego, co jest w tym pierwszym tomie właśnie. Uważam, że swoim poziomem, jak i narracją, tym, co chcę przekazać, mocno zbliża się do tego, co jest w Vagabondzie, którego sobie od czasu do czasu poczytuję i który też muszę przyznać, że na początku mi się nie spodobał, nie przypadł mi do gustu. Uważam, że kilka tomów pierwszych Vagabonda, uwaga, dość kontrowersyjna wypowiedź, nie jest zbyt dobre po prostu. Tam przemiana bohatera i coś takiego bardziej interesującego niż zwykła napierdzielanka pojawia się dopiero po kilku tomach i jednakże wtedy już się zaczyna coś takiego wow, super, przeżywasz to i myślisz o tym nawet po jakichś po jakimś czasie, że jakiś, czy to nawet jakieś edyty sobie oglądasz, czy coś, to już jest jakieś zaangażowanie, które masz w tą serię. I Miecz Nieśmiertelnego uderza w te klimaty. Nie wiem, czy jest tak samo dobry w wyrażaniu tego jak Vagabond, z tego względu, że no tu i tu nie całej serii czytałem, tak? Vagabonda chyba z 1/3 przeczytałem, tutaj myślę, zdaje, że jest mniej więcej w połowie. To jest to na tyle fajne, że szczerze powiedziawszy polecam. Jeżeli macie czas, ochotę i pieniądze, żeby w to zainwestować, to myślę, że warto. Jeżeli lubicie takie samurajskie klimaty, gdzie mamy do czynienia z głównym bohaterem, który jednak jest miecz nieśmiertelnego, no to sam tytuł wskazuje, że opowiada o drodze miecza tego jegomościa, który jest dość nieśmiertelny. Można tak rzec, no praktycznie nieśmiertelny jest i nie da się go zabić, przez co ma w całym kraju złą sławę na swój temat odnośnie tego, jak wiele jest w stanie uczynić, jak wielu zabić. Słynie z tego, że zabił chyba setkę samurajów i przeżył, tak? No to ta jego legenda obrosła trochę w piórka, co jak się później okazuje, nie jest on aż takim wybitnym samurajem i to w jaki sposób radzi sobie z kolejnymi przeciwnikami, jakimiś przeciwnościami losu, dużo zasługuje, brakuje mi słowa, duże znaczenie ma w tym to, że właśnie jest nieśmiertelny i nie wiem, jest w stanie zrosnąć sobie kończyny i tak dalej. To są pierwsze dosłownie rozdziały, dlatego też to nie są jakieś spoilery, więc na spokojnie możecie sobie słuchać. Są tutaj również ciekawi bohaterowie. Główna bohaterka przede wszystkim, którą mamy tutaj, jak i tutaj, zaczyna po jakimś czasie przechodzić fajną drogę, zmieniać się i swoje nastawienie do tego, co chciała uczynić. Bo seria opowiada o tym, jak w zasadzie ona wynajmuje tego naszego głównego bohatera nieśmiertelnego, żeby pomścił jej rodziców, a przede wszystkim ojca, który był zarządcą szkoły szermierczej i który został zabity przez jakąś taką nową organizację, która, już nie wchodząc w szczegóły, która po prostu chce zburzyć porządek samurajski w Japonii i zbudować na zgliszczach coś nowego. I właśnie zabili jej rodziców i po prostu ona w pewien sposób wynajmuje go, żeby odpokutował swoje winy po to, żeby po prostu, tak, to jak mówię, odpokutował swoje winy za to, co uczynił, jakie grzechy popełnił w przeszłości, bo to też się wiąże troszeczkę Parę wątków właśnie z nim związanych, z tego, co zrobił i jak do tego podchodzi, do tego, co się działo w tej przeszłości związane z nim czy jego rodziną. I po prostu on pomaga jej w jej vendetcie, chociaż ona, jak mówiłem, ona ma pewne przemyślenia po jakimś czasie, jakieś konfrontacje z tymi rywalami, że może oni nie do końca są tacy źli, jak sądziła i zatraca się jej ta jakby moralność, czy też chęć zemsty i to jest bardzo fajne. Właśnie czego mi aktualnie brakuje, po 6 tomach, no 2 w jednym, to jest 12 tomów, trochę mi brakuje przemiany właśnie naszego głównego bohatera. Szczerze powiedziawszy, nie pamiętam, jak on się nazywa, to cały czas mówię nieśmiertelny lub główny bohater. Mogę wam w zasadzie pokazać jakieś fajne kadry też z innych tomików, jeżeli znajdę. To naprawdę ładne są rysunki, ale to na swój sposób, tak? To nie są takie kanony piękna, które każdy by uznał, że tak super rewelacyjne. No, ale mi się osobiście podobają. Jest tu sporo walki, no dość krwawy tytuł, tak? Nie polecałbym osobom, które jakby nie lubią czegoś takiego, bo jest tutaj dużo, dużo brutalności, jakichś rzeczy, które nie są zbyt przyjazne, na przykład no, wykorzystań seksualnych. Brakowało mi lepszego określenia niż to na G, żeby przypadkiem YouTube nie odpierdzielił czegoś. To fabularnie też ten tytuł w fajnym kierunku zmierza. Nie spodziewałem się, że to pójdzie, będą jakieś takie zwroty akcji, które niekoniecznie będą po myśli nawet nie naszych bohaterów, ale teoretycznych wrogów. Po jakimś czasie pojawia się, chyba od trzeciego tomu właśnie, pojawia się sporo takich, tak jak ta dziewczynka, kobieta już, postaci, które są interesujące, ciekawe, mają swoją przeszłość, jakieś motywacje. Są też po prostu zwyrole, którzy nie wiadomo o co chodzi im, ale też no, sporo jest ciekawych postaci z ciekawą historią, którzy mają coś do powiedzenia i którzy zmieniają sporo w tym, co robi głównie nasza bohaterka, ale również główny bohater. I po prostu mi się to bardzo przyjemnie czyta. Szczerze powiedziawszy, powiedziałbym, że to jest takie 8 na 10 aktualnie po 6 tomikach. No nie jest to coś, co bym na pewno każdemu polecił, bo jak mówiłem, jest tu sporo brutalności, jednakże no to jest fajny tytuł. Już nie chcę za bardzo przedłużać, bo sporo o tym już myślę, że nawet za dużo mówiłem jak na zwykły unboxing.
Ale no tak się prezentuje Miecz Nieśmiertelnego i ja raczej go będę zbierać. No myślę, że już nie ma co. Jak już kupiłem ten siódmy tom w preorderze, to będę to preorderować. Trochę po kieszeni zaboli, ale no DDD odpada i Nany nie zbieram. Także chociaż może Kotori chciało coś mi tu powiedzieć, że może Nanę zbierał, ale nie wiem, czy to jest dla mnie. Tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że fajnie widać. Chyba tak. Ładnie to się prezentuje. Na półeczce też super wygląda, bo już sobie tam wkładałem te pierwsze 6 tomików i jest super. No dobra, przejdźmy do kolejnych tomów, tytułów, które myślę, że szybciej omówię. I to się trzyma, to nie spada, to jest bardzo, bardzo duży plus. I mamy dalej dryfującą klasę, pierwszy tom. Coś, co ja raczej nie będę zbierać od JPF-u. Jest to chyba, nie wiem, czy to jest 2 w 1, szczerze powiedziawszy, ale sądząc po cenie powinno być 2 w 1. Jest to tytuł taki horror, gdzie mamy do czynienia jakąś z klasą, nauczycielami, szkołą po prostu, która nagle przenosi się do innego świata i musi tam ogarniać, jakoś przeżyć i tak dalej. Nie wiem, jak bardzo jest wątek prowadzony na zwykłym świecie, jakieś śledztwo, bo czytając z opisu ma coś takiego miejsce. Jednakże no i tam po prostu wszyscy bohaterowie, którzy trafiają do tego nowego świata, muszą sobie jakoś poradzić z jakimiś przeciwnościami losu, czy też mi się zdaje, że po prostu jakimiś obrzydliwymi rzeczami, czy jakaś śmierć tutaj nie powinna być, raczej jest na porządku dziennym. No tutaj brutalność nawet jakichś nauczycieli zgaduję, czy coś w tym rodzaju. Git widać, git widać. Musiałem sprawdzić, bo to nigdy nie wiadomo, lepiej, żeby to dobrze wyglądało. O. Sporo tutaj takich, głównie tutaj widać, że nauczyciele i uczniowie bardzo młodzi. Psychodeliczne, mi się zdaje, że to jest coś jak tytuł Junjiego Ito. Ja raczej nie będę tego zbierać, ponieważ dostałem po prostu tak przy okazji. Trochę mi się kojarzy ten tytuł z animacją, którą bardzo Wam polecam, Sonny Boy, która jest oryginalnym tworem i która jest po prostu rewelacyjna w tym, jak to przedstawia właśnie jak szkoła, czy tam chyba klasa, bo szkoła, nie jestem pewien, trafia do innego wymiaru, czy też wymiarów i próbuje sobie z nimi poradzić, nie w taki horrorowaty sposób, ale próbując odkryć coś, jakie anomalie się dzieją i tak dalej, gdzie tam bohaterowie mają różne moce. Tutaj mi się wydaje, że nie mają mocy, ale to zobaczymy. Szczerze powiedziawszy, nie czytałem tego i ewentualnie możecie dać znać w komentarzach, czy czytaliście, polecacie dalsze tomiki i jak w ogóle zapatrujecie się na ten tytuł. Bo ja jak JPF to zapowiedział, to szczerze powiedziawszy od razu byłem negatywny, nie chciałem sięgać po to, ale dostałem. Udało mi się trafić to w bardzo dobrej, korzystnej cenie.
Razem z kolejnym tytułem, który wam pokażę, oraz paroma innymi, których tutaj nie ma. Jednakże były one po prostu w pakiecie w dobrej cenie, więc je kupiłem i pewnie jakoś rozdam, czy tam, no mniejsza o to, co będzie tego, ale no to też ich nie chciałem tu pokazywać, jeżeli już to po prostu wiecie, że mam te tytuły, no bez sensu. I dryfującą klasę, tak jak mówiłem, dajcie znać, jeżeli czytaliście i czy polecacie w ogóle. I mamy tutaj coś, co mnie dużo bardziej interesuje, głównie ze względu na to, że jest to tytuł, który jest ciężko dostępny. Chyba pierwszego tomu w ogóle po prostu nie ma dostępnego nigdzie. No to też się wiąże z tym, o czym ostatnio dość często mówię, jakby polityką JPF-u i jej drukami. Planety. Historia opowiadająca o zespole, grupie planeciarzy. <laughs> Nie no, mamy taki motyw, że po prostu ludzkość żyje w kosmosie i historia tych dwóch tomiszczy, nie wiem ile w oryginale jeszcze, szczerze powiedziawszy, nie sprawdzałem tego, kręci się wokół jakby grupy takiej skupiającej się na jednej statku, którzy są śmieciarzami w kosmosie, po prostu likwidują odpady, które mogłyby być zagrożeniem w tym kosmosie. I wątek kosmosu, ogólnie rzecz biorąc, takiego samego kosmosu, czy ogólnie po prostu kosmosu, jest dość rzadko, mi się wydaje, penetrowany w jakby tej popkulturze komiksowej, mangowej. I chętnie po prostu to przeczytam, bo zaciekawiło mnie jakby taki dość sielankowy, myślę, że twór, patrząc po tym, że są śmieciarzami po prostu. Myślę, zdaje, że tu będą jakieś takie dość ciężkie opowieści też. Jednakże samo to, że dzieje się w tym kosmosie, to mnie zaciekawiło i po prostu uznałem, że sięgnę po ten tytuł i zobaczę. To zobaczę, czy zostawię ten tytuł na półeczce, no to czas pokaże, czy jak to wypadnie. Pewnie sporo z Was to czytało, także możecie dać znać, czy Wam się podobało. No i no tak jak mówiłem, no w kosmosie, co mamy za jakie tytuły w kosmosie? No i jest to, nawet tytułów nie znam. No, mało tego mamy po prostu, czy to animacje, czy mangi, no to jeżeli są, no to jakieś raczej niszowe tytuły, tak? Coś tam o wojnie było, takie długie strasznie animacje, ale to nie pamiętam. No mniejsza o to, po prostu chciałem sięgnąć już od dawna, ale to tak nigdy nie było okazji, szczególnie, że nowe tomiki chyba 55 zł kosztują, no to sporo jest. Chociaż patrząc na to, że 75 wydaje za nowe wydanie Miecza Nieśmiertelnego, to jest coś nie tak chyba. Ale no jakoś tak, nie wiem, inne przełożenie, bo... A, nieważne. No to nie wiem, tak jakieś dziwne moje jakby zapatrywania się na to, jak to odczuwam, te względy, koszty pieniężne. O, tu ładne bardzo.
Liczę, szczerze powiedziawszy, liczę na jakąś dramę, czy też jakby takie zagrożenie spore, z którym by mogliby sobie poradzić bohaterowie. Tematy kosmosu bardzo polubiłem, chociaż jakoś szczególnie nie penetrowałem po przeczytaniu książki Marsjanin, która uważam, że jest o jeden poziom, o jedną ocenkę wyżej od filmu Marsjanin, bo tam fajnie takie jest w ramach dziennika jest pokazywane, co po poszczególnych dniach robił, czy jakiejś przestrzeni czasu. I fajnie, fajnie opowiada o tym kosmosie, jakichś o innej planecie i to, w jaki sposób sobie nasz bohater musi radzić. I troszeczkę liczę po prostu w planetkach, żeby coś w podobie było. I na samym końcu sięgamy po pierwszy tomik czegoś od Mangardenu, czyli od JPF-u. Tutaj były trzy tomiki w zasadzie od JPF-u, ale tutaj jest zupełnie co innego, nowość pełna, którą myślę, że możecie kojarzyć z tego względu przede wszystkim, że wiele osób na to czekało. Czy ja czekałem? Nie wiem, ale chciałem sprawdzić ten pierwszy tomik. Naprawdę chciałem sprawdzić pierwszy tomik. Coś tutaj się złego zadziało. Jest to oczywiście dam dam Sailor Moon. Tytuł, który nie ma żadnego dodatku, bo strasznie dużo czasu zajęło w ogóle wydanie Sailorek. Wersji Eternal skróconej. Chociaż dziwnie troszeczkę skróconej, bo tam nie jest to jak dwa w jednym, tak, ale to mniejsza. No JPF strasznie długo się bawił z tym, żeby to wydać w końcu. I jest. Sailorki. Ja szczerze powiedziawszy nigdy nie byłem zaznajomiony z Sailor Moon, z animacją za dzieciaka. Nie wiem, czy to leciało na jakimś kanale, który miałem, chyba nie. Też po prostu, czy też jakieś komiksy wcześniejsze. Nie byłem zaznajomiony. Ja byłem Team Witch. Ja na Witch się wychowałem, jeżeli chodzi o jakieś czarodziejki. Bardzo ubóstwiam ten tytuł. Jednakże no, w Sailorkach dużo słyszałem dobrego. Jest to też chyba, jeżeli się dobrze kojarzę, od autorki, która wyszła za autora HXH, czyli Togashiego. Więc musi mieć w sobie to coś, jeżeli Togashi z nią się ożenił. Jak tutaj pierdzielę głupoty, to będzie niezła draka. Fajne jest to wydanie, bo tutaj jest, nie wiem, czy w jaki sposób to uchwyci, jest w stanie uchwycić kamera, ale są tutaj takie, to błyszczy. Nie, nie widać tego w ogóle. Ewentualnie zrobię wam zdjęcie i wrzucę jeszcze dodatkowo.
I co jakąś wadę, którą tu ma, bo to jest twarde wydanie, fajnie. Ale żeby to tak błyszczało fajnie, to są tutaj też, tego nie uchwycę, to wam po prostu wrzucę zdjęcie właśnie teraz. Są tutaj taka siatka, ala dziwnie to wygląda, ale praktycznie tego nie widać, więc ja bym się do tego jakoś bardzo nie przyczepiał. Fajnie było, jakby w kolejnych tomach tego po prostu nie było. Jednakże z tego, co rozumiem, co JPF mówi, to chyba musi być. Trochę szkoda. I przez to, że teraz wyostrza, to znowu się popsuło. No, ja o Sailor Moonkach no nie powiem za dużo. Wiem, że to są czarodziejki, które bronią wszechświata. Mi się zdaje, że to jest coś w rodzaju właśnie Witch, bo w tym okresie mojego dzieciństwa powstawało wiele takich produkcji, które dotyczyło grupy superbohaterek, tak samo Winx, które jakoś tam radziły sobie z złoczyńcami, przestępcami w naszym świecie i się ich pozbywała. No jest to przeuroczy, przeuroczy tytuł strasznie. Bardzo piękna kreska, taka, no właśnie urocza. Jest tutaj też, jeżeli tak cało? Tak, chyba tak. Jest tutaj całe wydanie w śliskim papierze. Nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, ale to jest właśnie śliski papier. No i zobaczymy, czy dalej będę zbierać. Szczerze powiedziawszy, w żaden sposób nie jestem nastawiony do tego, co będzie dalej. I zobaczymy, jak to przeczytam. No to jest taki cute tytuł, jakby tu można nazwać. Wholesome, który mam nadzieję, że dostarczy takiej zajebistości po prostu, przy której można przychillować i dobrze się bawić. Na to liczę głównie w tym tytule. No tutaj no takie dość reakcje przekoloryzowane, jednakże o to chodzi, wydaje mi się, że w tym tytule. Bardzo fajnie się odginałem strony, to jest plus, nie wiem za sprawą czego, ale to tak nie zawsze dobrze się prezentuje, że można tak sobie normalnie odgiąć i to ładnie wygląda naprawdę. No to możecie zobaczyć, sporo kolorowych stron, ładnie to wygląda. Wydaje mi się, że to jest po prostu fajne wydanie. Szkoda, że tak długo trzeba było na to czekać, ale może dzięki temu się zdecydowałem właśnie, że ten pierwszy tomik sprawdzę. No cena to 63 zł. Teraz chyba wszystkie takie większe wydania jpf-u tyle kosztują, także dość standardowo. Twarda oprawa, no co tu mogę więcej powiedzieć? Fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że mi się spodoba, tak szczerze, bo jako fan Witch, któryś raz to powtarzając, dobrze było mieć jakiś tytuł, który po prostu w jakiś sposób nawiązuje do tego, może nawiązuje to złe słowo, ale w jakiś sposób jest do tego podobny i mi siądzie po prostu. No zobaczymy. Ładnie to naprawdę. Musicie przyznać, że ładnie to wygląda. Dajcie znać w komentarzu, czy też sięgnęliście po Sailorki i może akurat czemu, bo to też jest ciekawe. No, ja głównie z jakiegoś takiego względu pamięci o tych wszystkich jakby drużynach kobiecych ala wróżkowych, czy też no po prostu superbohaterkach.
Za dzieciaka, które ratowały właśnie ten świat i przez dobre wspomnienia. Trzeba sprawdzać, tym bardziej, że to jest jakby tytuł, który odznacza się tym, że jest jakby jednym z takich topowych, czymś, co trzeba znać siedząc w tym rynku, dlatego no, sięgnę po to i zobaczymy, co mi powie ten pierwszy tomik. I ostatnią rzecz wam pokażę, tu są kolorowe stronki. Jest tu też kotek. Ja bardzo lubię kotki. Jestem fanem kotów. Jestem kociarzem, można powiedzieć. Taki fun fact o mnie. I ostatnia kolorowa stronka, jak mi się wydaje. I tym akcentem myślę, że zakończę ten materiał. Dajcie znać, czy coś z tego czytaliście, co sądzicie o tych tytułach. Jak się podobało, łapka w górę, jak wspominałem, subskrypcja po więcej. Do usłyszenia, zobaczenia w innych materiałach. Pa, pa.